Cześć, znajdujemy się w Śremie. Dzisiaj udało nam się już zasiać takie, nazwijmy to, prowokacyjne doświadczenie odmianowe z terminem i z głębokością siewu. Oczywiście liczymy na to, że będzie tutaj troszeczkę ekstremów, że będzie zimno. Natomiast w tym odcinku na tym, na czym głównie będę chciał się skupić, będzie to, jak prawidłowo zasiać kukurydzę, na jakie elementy zwrócić uwagę. Chcę, żebyście zrobili to jeszcze lepiej niż robiliście w ubiegłym roku, więc ten odcinek będzie właśnie poświęcony siewowi kukurydzy. Tuż przed siewami kukurydzy, myślę, że część z Was być może już nawet te siewy wykonała w ubiegłym tygodniu. Czy to był dobry termin, czy nie, oczywiście czas pokaże, bo tego nie wiemy. Natomiast to, na co szczególnie trzeba zwrócić uwagę w tym roku, no to jest to, że mamy jednak warunki dosyć takie suche, więc to podejście do siewu być może powinno być troszeczkę inne. Szczególnie uwzględniając tak naprawdę nawożenie w podsiewacz. Wiem, że też stosujecie to nawożenie współrzędne w podsiewacz. No i tutaj też trzeba szczególną zwrócić uwagę na to, jakie nawozy stosujecie. Wiadomo, że mamy Polidap, który jest dobrym nawozem, jeżeli chodzi o to, mamy fosfor i azot w formie amonowej, czyli tej, która jest w miarę bezpieczna dla roślin, ale zwróćcie uwagę na dawki, jakie stosujecie, żeby to nie było 200 czy 300 kg, bo nie jest to nawożenie nominalne, tylko jest to nawożenie uzupełniające, więc ten fosforan amonu jest tutaj naprawdę fajnym rozwiązaniem. Przestrzegam Was przed stosowaniem innych form azotu w wysokich dawkach. Broń Boże mocznik, wiem, że też niektórzy z Was to robią, ale też pamiętajcie, że ten nawóz, jeżeli robimy go współrzędnie z siewem w podsiewacz, to musi być on minimum 5 cm od ziarniaka na dół i 5 w którąś ze stron, w stronę od rzędu, więc to pamiętajcie, że to jest taki kanon. Oczywiście, jeżeli zrobicie to troszeczkę dalej, to w tym sezonie może to wyjść nawet Wam na plus. Dlaczego? No bo wiecie, że ten azot, jeżeli podacie to w formie mocznika, niestety może powodować no, przypalanie tych młodo wschodzących roślin, więc na to bardzo, bardzo mocno uważajcie. Jeszcze też wiem, że podajecie w podsiewacz czasami sól potasową i tutaj trzeba uważać na zasolenie, które może niestety pogłębiać tą suszę, która już w tym momencie występuje w glebie, więc podsiewacz uważajcie. Dla tych z Was, którzy też już zastosowali poferment lub kurzak, to też pamiętajcie, że powinien być zachowany ten odstęp, żeby te nawozy w tej suchej glebie nie powodowały dodatkowego palenia kukurydzy, bo też to może się wydarzyć, jeżeli zastosujecie zbyt wysokie dawki, czy poferment z biogazowni zacznie po prostu gazować amoniakiem, to też te rośliny jest w stanie niestety zabić. Więc w przypadku nawożenia to myślę, że tutaj to by było tyle, co bym chciał powiedzieć, więc uważajcie z nawożeniem w podsiewacz. Pamiętajcie, że czasami lepiej w ogóle nie wykonywać tego nawożenia i zasiać na czysto, a nawozy wcześniej rozsiać po prostu rzutowo.
Jeżeli chodzi o siewy i technologię uprawy, którą wybraliście przedsiewnej, to tak jak na przykład tutaj na tym polu mamy siew uproszczony, no różne są rodzaje oczywiście tych siewów uproszczonych, natomiast to, o co chodzi w kukurydzy, no jest to jednak roślina czy nasiono dosyć grube, więc powinno sobie poradzić, ale pamiętajcie, że jeżeli uproszczenie polega na tym, że siejemy w bardzo taką glebę, nazwijmy to zanieczyszczoną tymi resztkami roślinnymi, to musicie być bardzo uważni w temacie zawieszenia się ziarniaków. One, pamiętajcie, że muszą mieć kontakt z glebą i muszą mieć możliwość uzyskania tego podsiąku. Jeżeli zasiejecie w glebę, która jest po uproszczonej uprawie i jest przesuszona, no to niestety ryzyko nierównych wschodów, wschodów rozłożonych w czasie rośnie. Jeżeli tak jak tutaj na tym polu za mną, które było bardzo dobrze przygotowane i jest no, o dziwo polem, które jest dosyć wilgotne, no to to ryzyko oczywiście jest niewielkie, ale pamiętajcie, że przy uproszczeniach trzeba ten siew wykonać jeszcze bardziej starannie. Co do uproszczeń oraz pól sianych po lucernikach, po trawach wieloletnich, też pamiętajcie, że rośnie Wam ryzyko patogenów szkodliwych, czyli mówię tutaj o drutowcach, mówię o larwach pędraków. Też może być tak, że będzie więcej śmietki kiełkówki. Więc też musicie zwrócić na to uwagę, żeby ten materiał siewny lepiej, żeby on był zaprawiony insektycydem. Także jeżeli chodzi o uproszczenia, proszę zwróćcie na to szczególną uwagę. Nie mówię, że one są gorsze, prawdopodobnie będą miały więcej wody te pola, które są po uproszczeniach, tak jak to pole za mną. Natomiast siew powinien być wykonany jeszcze bardziej starannie niż po uprawie klasycznej. Kolejnym elementem, no chyba najważniejszym jest to, że już macie ten siewnik, tak, macie ustawiony podsiewacz, macie zrobioną uprawę, wysialiście nawozy, no i przychodzi ten element, kiedy zacząć siać, tak? Czyli głównie chodzi o temperaturę, natomiast patrzymy na kalendarze. Dzisiaj mamy ten tydzień między 14 a 20 kwietnia. Poprzedni tydzień był obfity w przymrozki. Wody troszeczkę spadło, ale nie wszędzie. Są rejony, gdzie dalej jest sucho. No i jak do tego podejść? Mamy do czynienia z przesuszoną w większości glebą i zastanawiamy się nad temperaturą, ale też musimy mieć na uwadze, że ziarniak do spęcznienia musi pobrać określoną ilość wody, więc jakby te dwa elementy powinniśmy sobie zsynchronizować. Czy czekamy na wodę, czy siejemy, bo mamy odpowiednią temperaturę w nadziei na to, że ziarniak nam skiełkuje.
Jeżeli chodzi o temperatury, to ten tydzień jest bardzo ciepły, jeżeli chodzi o pogodę, natomiast kolejne 2 tygodnie nie powinny być złe, więc jakby nie przewidujemy jakichś mocnych spadków temperatur, więc teoretycznie, jeżeli macie większe areały, myślę, że dobrym pomysłem jest właśnie teraz, żeby rozpocząć siewy kukurydzy. Co może się zadziać? No może się zadziać to, że po prostu jest na tyle sucho, że ziarniaki Wam nie będą wschodzić, więc one będą leżały i czekały na wodę. Jeżeli ziarniak nie zgromadzi odpowiedniej ilości wody i nie spęcznieje, nie rozpocznie procesów enzymatycznych, to tak naprawdę ten ziarniak będzie sobie leżał w tej ziemi i on poczeka ten tydzień. Może wtedy popada, zaczną się te procesy enzymatyczne, gleba się lepiej wygrzeje i będzie in plus. Natomiast gdyby ziarniak spęczniał, ruszyłyby procesy enzymatyczne i nastąpi spadek temperatury, to pamiętajcie, że ziarniak jest podwójnie narażony. Raz, patogeny typu drutowce, larwy pędraków, śmietka kiełkówka, one nie atakują suchego ziarna, nie mają w tym interesu, bo nie potrafią go zjeść, pogryźć. Natomiast jeżeli ziarniak już spęcznieje, on wydziela też enzymy, wydziela cukry, wydziela substancje chemiczne, które przyciągają te fitofagi i one wtedy Wam tą obsadę są w stanie zdziesiątkować. Więc to jest tak naprawdę najgorszy scenariusz. Natomiast patrząc na to, co się powinno zadziać, to myślę, że siewy w tym tygodniu 14-20 kwiecień jak najbardziej przy większych areałach można rozpocząć i nie będzie to błąd. Co możemy jeszcze zrobić w poszukiwaniu wody? Jeżeli tej wody nie ma, no to oczywiście przechodzimy do kolejnego parametru, jakim jest głębokość siewu. No bo wiemy, że tutaj możemy sterować. Ta minimalna to jest 5 cm, maksymalna to jest 7 cm. Mówimy o tych minimalnych i maksymalnych, optymalnych głębokościach siewu. Natomiast też należy pamiętać, że jeżeli wiemy, że tej wody nie będzie i mamy pole bardzo przesuszone, to jeżeli my pójdziemy na 7, może nawet do 8 cm, jeżeli tam jest woda, ziarniak powinien sobie poradzić, jeżeli te warstwy gleby są wygrzane, więc to też jest taka opcja, powiedzmy, ratunkowa, że można też tą głębokość siewu nieco obniżyć. Minimalna, optymalna temperatura siewu to jest 8 stopni Celsjusza i nie powinniśmy zaczynać, jeżeli ta temperatura jest mniejsza. Możemy zaczynać, jeżeli będzie delikatnie mniejsza, natomiast w prognozie mamy, nie wiem, średnią dobową 20 stopni przez najbliższe 5 dni. Ok, możemy zasiać, nic wielkiego się nie stanie. Natomiast pamiętajcie, że do ruszenia procesów enzymatycznych w ziarniaku te 8 stopni Celsjusza na głębokości siewu musi być. Też oczywiście bardzo ważnym elementem takim bez chodzenia i mierzenia temperatury na polu, bo pamiętajcie, że żeby zmierzyć prawidłowo temperaturę gleby na odpowiedniej głębokości na polu, to trzeba to wykonać kilka razy dziennie, najlepiej rano i wieczorem, bo jeżeli poszlibyście tak jak ja tutaj stoję, teraz jest 12, no to ta gleba się wygrzewa i wieczorem się schładza. Przez noc się schładza, w ciągu dnia się wygrzewa, więc ta średnia powinna wynosić 8 stopni. A jak to sprawdzić bez chodzenia na pole? Słuchajcie, przyroda nam oczywiście pomaga, rośliny wskaźnikowe. Tydzień temu praktycznie Mniszek lekarski nie kwitł, czy popularny mlecz, tak jak mówicie. Jest to oczywiście nazwa popularna. Nie kwitł. W tym tygodniu już widzimy, że zaczyna kwitnąć. Drugim elementem wskaźnikowym jest puszczanie liści, czy listnienie przez brzozę brodawkowatą. No i trzeci element to jest kwitnienie czeremchy. I wtedy możemy zacząć myśleć o siewie kukurydzy, takim w wilgotną glebę, w optymalnym uwilgotnieniu do wschodów. Na tym kawałku pola już wykonaliśmy siew. Dlaczego? No bo jak wiecie, no jesteśmy firmą hodowlaną, więc musimy też testować ekstremalne rozwiązania. Co prawda może to nie będzie jakieś bardzo ekstremalne, bo dzisiaj temperatura gleby na 5 cm na tym polu w tym momencie wynosi około 8 stopni, na 10 cm jest to około 5 stopni. Siejemy tutaj odmianę zaprawioną, odmianę niezaprawioną na trzech głębokościach siewu, czyli 2, 5 i 8 do 9 cm. W trzech terminach siewu. Pierwszy termin odbył się 10 kwietnia i kolejne będą w odstępach 7 do 10 dni. Z tego doświadczenia oczywiście będziemy tutaj jeździć, odwiedzać je, będziemy Wam starać się to pokazywać wraz z Pawłem. Przy okazji będziemy znowu omawiać, kiedy co zastosować, jaki herbicyd, jakie nawożenie dolistne, żeby wspomóc Wasze plantacje. Jeżeli dzisiaj wykonacie siew, czy wykonacie siew w tym tygodniu, no to jeżeli będzie na tyle wody, że ten ziarniak spęcznieje i ten tydzień ma być fajny i ciepły, kolejne dwa będą nieco chłodniejsze, ale jest taka jedna obawa, która czasami frapuje niektórych rolników. To jest, jesteśmy około, no takie powiedzmy 20 kilka dni do zimnych ogrodników, czyli Pankracy, Serwacy, Bonifacy i na koniec jeszcze zimna Zośka. No i czasami jest takie zastanowienie, kurczę, no jeżeli bardzo ładnie mi ta kukurydza wzejdzie, czy nie trafię na te przymrozki majowe, kiedy stożek wzrostu będzie już nad powierzchnią gleby, czyli mówimy tutaj o fazie BBCH, no jest to około 15 do 17, ale dla większości odmian to jest 16, czyli jest to faza 6 liści, tych w pełni rozwiniętych. Żeby tak się trafiło, to jest praktycznie w naszym kraju nierealne, bo nie będziemy mieli na pewno, patrząc na prognozę trzytygodniową, takiej fajnej sumy temperatur efektywnych, żeby około tego 12 do 15 maja wejść w fazę BBCH 16. Jest to bardzo mało prawdopodobne, więc nie bójcie się. Stożek wzrostu jest raczej pod ziemią, więc nie ma ryzyka przemarznięcia całej rośliny. Oczywiście mogą zmarznąć liście jak najbardziej, natomiast jeżeli Wy zasiejecie na odpowiednią głębokość, czyli te minimum 5 cm, to w tym momencie stożek wzrostu jeszcze będzie pod ziemią i jesteście tak naprawdę na bezpiecznej pozycji. Jeżeli chodzi o głębokość, to jest jeden wyjątek od reguły, o którym trzeba powiedzieć. Na polach podobnych do tego, ale tych znowu bardziej po lucernikach, bardziej po trawach wieloletnich, czy po nieużytkach, które przejęliście i w tym roku będą pierwszy raz uprawiane, pamiętajcie, że to jest jeden, jedyny wyjątek, kiedy możecie wypłycić siew do około 3 cm.
Jeżeli macie nasiona zaprawione insektycydem, w jakim celu? Oczywiście w takim celu, żeby uciec przed presją fitofagów, drutowców, larw pędraków, żeby roślina miała płycej do powierzchni i była po prostu szybsza, lepiej chroniona przez tą zaprawę nasienną i zdążyła wyjść, zanim zostanie zjedzona przez pędraka czy uszkodzona przez drutowca, bo też to ryzyko uszkodzenia będzie mniejsze. Zaprawa zawsze te 3, maksymalnie do 4 cm wokół ziarniaka chroni. Więc wtedy siejemy płycej. W każdym innym wypadku będzie to błąd, ponieważ wypłycenie siewu powoduje nam to, że system korzeniowy niestety prawidłowo się nie rozwinie. No i wtedy przychodzi lipiec, może połowa lipca, początek sierpnia i robi się gorąco. No i plantacja wysycha. Dlaczego? No bo była za płytko zasiana. Ten system korzeniowy docelowy zaczął się rozwijać tuż przy powierzchni gleby, jeszcze go uszkodziliście być może herbicydami, więc niestety no, nie będzie prawidłowo rozwinięty, więc pamiętajcie, że głębokość siewu to jest kluczowa rzecz i tutaj jeszcze jest najwięcej błędów popełnianych przez rolników. Kolejny parametr to jest gęstość siewu i tutaj myślę, że macie już bardzo fajne doświadczenia, jesteście mocnymi praktykami, jeżeli o to chodzi. Pamiętajcie, jest taka złota zasada, że im gorsza gleba, tym bardziej powinniśmy obniżać gęstość siewu. Myślę, że taka minimalna, rozsądna gęstość siewu na takich glebach naprawdę bardzo piaszczystych, gdzie są rejony bezopadowe, czyli myślę tu lubuskie, łódzkie, część wielkopolskiego, część kujawsko-pomorskiego, to ta minimalna gęstość to jest 60 tysięcy. Oczywiście w zależności od obsady, ja tu mówię o grupie powiedzmy średnio wczesnej, czyli od 250, no powiedzmy 240 do 260. Tamtą obsadę możemy obniżyć do 60 tysięcy nasion. Na glebach bardzo mocnych myślę, że taki maks to jest 90 tysięcy, też więcej myślę, że w Polsce raczej nie powinniśmy siać. Idealnie, jeżeli macie możliwość zmiennego siewu w obrębie pola czy swoich pól, no to idealnie, bo wtedy siejecie tam, gdzie macie mozaikę, słabszy kawałek, idzie nawet 55 tysięcy czy 60, tam, gdzie macie glebę bardzo dobrą, idzie 90 tysięcy i z całego pola zbieracie świetny plon, więc pamiętajcie, żeby tym też jak najbardziej sterować. Poza tą gęstością siewu, którą oczywiście bardzo dobrze sterować, pamiętajcie przy wykonywaniu siewu, jeżeli robicie to swoim siewnikiem, czy macie kogoś na usłudze, to tak jak my tutaj dzisiaj na tym doświadczeniu, musicie to pole przeryć, żeby zobaczyć, czy ziarniak leży na odpowiedniej głębokości, czy ten ziarniak jest dociśnięty do gleby, żeby miał podciąg kapilarny w razie niedoborów wody, żeby miał możliwość wschodów. Jeżeli zadbacie o te rzeczy, czyli prawidłowy rozkład w obrębie hektara, prawidłowa głębokość siewu, prawidłowy docisk, to możecie uzyskać najważniejszą rzecz, którą powinniśmy uzyskać przy siewie kukurydzy, żebyście mieli jednolite wschody na całej plantacji, żeby nie było na polu takich anomalii, że jedna roślina wzeszła nam dzisiaj, kolejna wzeszła za 4 dni, a jeszcze inna część roślin wzeszła nam po tygodniu. Jeżeli tak będziecie mieli na swojej plantacji, to macie już zagwarantowany spadek plonu, to jest raz. A z czego to będzie wynikało? Z tego, że rośliny w różnych fazach wegetacji będą, w różnych fazach rozwojowych będą troszeczkę ze sobą bardziej konkurować, ale co gorsza, będziecie mieli niezrównoważone pylenie w obrębie łanu, czyli w tym momencie, gdzie najwięcej znamion wyjdzie, może zabraknąć pyłku. I wtedy niestety będziecie mieli szczerbate kolby, no i cały plon, cały wasz trud, który włożycie później po siewie, może być niczego warty. Także pamiętajcie, że siew to jest najważniejszy element w uprawie kukurydzy. Co do tego siewu, to też pamiętajcie, macie oczywiście zakupione różne odmiany. I jak zaczynać siew? Zakładając, że mamy minimalnie optymalne warunki glebowe, czyli mamy te 8 stopni wygrzania gleby, mamy w miarę wilgotno, no i mamy paletę odmian powiedzmy wczesnych, średnio późnych i bardzo późnych. No to zaczynamy oczywiście od odmian późnych, żeby dać im troszeczkę więcej tych dni wegetacji, a odmiany wczesne przesuwamy na sam koniec kolejki na siewy najpóźniejsze, ponieważ one prawdopodobnie i tak już zakończą wegetację z jakimś tam swoim nominalnym plonem, nie potrzebują one tak długiego okresu wegetacji. Natomiast pamiętajcie, że to jest w terminie optymalnym. Natomiast jeżeli musicie przyspieszyć siewy, jeżeli jeszcze nie mamy wygrzanej gleby, to powinniście skontaktować się z waszym dostawcą nasion, czy jeszcze może lepiej z hodowcą i zapytać, która z odmian, jakie posiadacie na magazynie, najlepiej zniesie okresowe chłody, bo to też jest ważne. Różnica, jeżeli chodzi o odporność odmian na porażenie przez pytium, czy fuzarium, czy ten początkowy wigor jeszcze podziemny, czyli kiełkowanie, jest naprawdę duża i tutaj można też spokojnie sobie to poróżnicować po odmianach. Wcale nie ma już tak mocnych różnic, jak kiedyś się mówiło, że zasiejmy najpierw flinta, bo flint to jest odmiana północy, a dent to jest odmiana amerykańska, więc ona sobie z chłodem nie radzi. No niestety ta tendencja już się bardzo mocno zatarła, większość hodowli pracuje na flint dentach i dentach. Czystych flintów jest bardzo mało, więc tej różnicy już tak dużej nie ma, więc nie sugerujcie się tym, że każdy flint może być zasiany w zimną glebę, a każdy dent wymaga super wysokiej temperatury gleby, bo tak nie jest. Początkowy rozwój też, jak sobie zwrócicie uwagę, to jest coś takiego, że dent prawdopodobnie na początku zawsze będzie troszeczkę mniejszy wzrostowo, ale jak przejdziecie do fazy rozwojowej BBCH, czy Iowa, czy Arvalis, czyli fazy, w której liczymy liście, obie odmiany powinny mieć dokładnie tą samą fazę, różnica będzie tylko we wzroście.
Pamiętacie też, że w zimowym podcaście z Pawłem zrobiliśmy taki, no nie chcę powiedzieć, że to był konkurs, ale może to był konkurs, niech to będzie, Paweł to nazwał klubem 15 ton i do kilku z widzów wysłaliśmy nasiona kukurydzy. Też musicie wiedzieć, że będziemy tych widzów odwiedzać, będziemy odwiedzać ich plantacje i będziemy starać się przekazać dla Was cenne informacje polowe właśnie z tych plantacji, więc do zobaczenia u widzów, na pewno będą to fajne odcinki, ale też jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć i podkreślić na sam koniec. Chciałem podziękować wszystkim rolnikom za ostatnie 2 lata siewów kukurydzy, czy sezonu siewu kukurydzy, bo bardzo fajnie się zachowaliście, potrafiliście wyczekać odpowiedniej temperatury, odpowiedniego momentu, dzięki czemu większość plantacji, które wizytowałem, była w bardzo fajnym, dobrym stanie, co też pozwalało zebrać konkretne, masowe plony. W tym odcinku to by było wszystko, co chciałem powiedzieć. Tak naprawdę chciałem Wam przypomnieć ten najważniejszy kanon siewu, żeby nic nie uciekło. Zapraszam na kolejne odcinki z serii Kukurydza. Oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, a w komentarzach możecie też napisać, co siejecie i jakie herbicydy będziecie stosować w kukurydzy. Dzięki.